Jak grać Swaina na midzie? Gramy pod AR-y, ponieważ mega sprawdzają się pod poke. Polecam grać TP Ghost, ponieważ ma szybszy cooldown od flasha i bardzo dobrze działa, aby R-ka nam nie padła, a to jest kluczowe w graniu Swainem. Build. Buty w zależności od matchupu, jeżeli mają mega dużo stunów, gramy merce, a w innym przypadku ja preferuję po prostu sorcerki. Malignance, bo nasza R-ka robi zarąbistą robotę, jest kluczowa na linii, a tym bardziej w teamfightach. Następnie składamy lajkę, ponieważ mega dobrze nasze skille nakładają slowka dla enemy, a nasz ult to już tylko oblizać paluszki. W next itemie kolejność zależy od enemy, jeżeli mają na tyle damage'u, aby nas szybko ubić, składamy szybciej Zhonyę, natomiast jak jesteśmy jedynym apekiem lub przeciwnicy mają dużo tanków, lepiej złożyć przed Zońką Liandry pod totalne oro. Last item pod tanka, ja wolę budować oblicze ducha, bo daje nam jeszcze większy healing, ale Jak'Sho też daje radę. Matchupy. Polecam pikować Swainiora w te postacie, bo totalnie stompujemy. Nie ma tutaj Malzahara, ale też jest Bobek totalnie bez szans, ponieważ jeśli rzucimy E, aby poleciało za niego, to pierw zje mu shielda, a następnie łapiemy go ręką sprawiedliwości i możemy go przyciągnąć. Tutaj trochę gorzej, szczególnie z Vladem, bo łatwo nam z erki ucieknie, ale nie boimy się i farmimy, bo Swaina w lejcie nie zatrzyma nawet Pudzian. Laning phase. Staramy się obijać oponenta do szóstki i Q za erami robi to genialnie. A jak uda nam się złapać gnojka w E, to nie klikamy go od razu, a dajemy W trochę przed niego i wtedy go wpychamy, aby stakować naszą pasywkę. Z E to samo tyczy się ganków, jeżeli ktoś nam wbija i uda nam się złapać go w E, to nie przyczekajmy go od razu, ale poczekajmy, żeby postał troszeczkę dłużej i na koniec cooldownu go chytamy bliżej nas. Gierka na Malza lub TF-a to nic prostszego. Jeżeli na szóstce uda nam się złapać oponenta bliżej naszej wieży lub środka, to może się pieprzać z Ghostem i Erką i dociskamy, ile się da. Jak wiemy, że enemy robi Drake'a, możemy rzucić W, zawsze może trafimy, a to zawsze free staczki dla nas. Nasze W też używajcie, aby zrobić sobie wizję i nie face checkować. Late game. Zawsze jak wchodzimy do teamfightu, szukajmy sytuacji, aby nasza erka trwała jak najdłużej, wtedy trudno jest nas ubić, a w dodatku nasz damage pokazuje Steve'kom, gdzie ich miejsce. Damy na RC, to pamiętajmy, że mamy Zhonyę i się możemy sporo wyleczyć z niej podczas ozłocenia. Gdy nasza drużyna robi Barona bądź Drake'a, nasz team ma w niego wystarczająco damage'a bez nas, możemy ustawić się w krzaku, aby skoczyć enemy i spuścić im solidny wpierdol. Pamiętajcie, żeby nie grać jako engager. Oczywiście jak zajmiemy kogoś z możemy być nim, ale starajmy się nie wpieprzać totalnie jako pierwsi, bo jak będziemy first targetem, możemy nie ustać tego. Ale to też zależy od team compu i od sytuacji.
Uwaga! Nie jestem proplayerem, więc jestem otwarty na różne dyskusje w komentarzach. Jeżeli uważacie, że robię coś źle, trzymajcie się, swajniarze.